Cześć, witam na kanale Infouprawa. To jest kalarepa, ale nie jest to zwykła kalarepa. Jest to kalarepa gigant. I dzisiaj aktualizacja uprawy warzyw gigantów. Ta kalarepa powinna być już zebrana i gdyby, gdyby ona była zebrana w odpowiednim czasie, to oczywiście była bardzo smaczna. Tutaj to mi chodzi, żeby ona miała na przykład kilkanaście kilogramów, więc ją będę trzymał aż do końca września. O ile się uda, bo czasami jest właśnie tak, że coś zgnije, że coś tam ten, ale udaje się takie okazy dochować, więc ja tutaj się będę oczywiście starał. Uprawa warzyw gigantów. Jest to moje hobby, no bardzo lubię uprawiać warzywa ogólnie. W sumie najbardziej to warzywa właśnie i owoce, ale też moim bardzo wielkim hobby jest uprawa warzyw gigantów. I tak jak powtarzam, tak powtórzę znowu jeszcze raz, bo dużo osób tak y, źle pisze na ten temat, to znaczy, to znaczy te warzywa bez problemu można jeść. Oczywiście taka kalarepa, no najlepsza jest mała. Tak samo, nie wiem, z ogórkiem, jak już będzie taki przejrzały, no to może być gorzki. Ale generalnie tak samo są jadalne jak warzywa zwykłe. Typu mam pomidora, który ma trzy kilo, to tak samo będzie smaczny jak ten, który ma pół kilo czy kilogram. Albo miałem kabaczka giganta, mój rekord polski siedemdziesiąt cztery i pół kilograma i on był smaczniejszy niż, niż jakakolwiek cukinia, był po prostu przepyszny. Więc to y, taki wstęp, a teraz pokażę Wam, jakie warzywa giganty posiadam, a dużo zmieniło się od ostatniej aktualizacji. I tutaj mamy właśnie kalarepy. Kalarepy takie, wiecie, byki. Tu najważniejszy jest ten środek, bo te liście się nie liczą, ale no jest dosyć ładnie. No może ta jest taka kiepska, tutaj obżarta czy coś, ale i tak liczę na duże okazy. Tutaj mamy kapustę. Będą ją jadły gąsienice. Niestety miała być tu siatka na, na właśnie na gąsienicę, znaczy na, na bielinka, na, na motyle, na y, mączlika, y, na śmietkę. Jednak niestety brak czasu. Na przyszły rok już będzie. No mam zakupioną tą siatkę. To jest najlepszy sposób, żeby, żeby nic tutaj nie siadało, nic nie składało jajek i nic tutaj nie obżerało. Tutaj mamy kapusty, które są no jakby zwykłe. Jest wiele odmian warzyw, które już rosną wielkie. Na przykład kalarepa jest odmiana gigant. Taka nazwa, gigant. Tutaj mamy z kapustami też są takie, które rosną większe niż inne. Pomidory są większe niż inne i tak dalej. Dynia Atlantic Giant rośnie do kilkuset kilogramów. A a propos dyni, to tutaj mam taką jedną. He. I to też jest dynia gigant. To nie jest ta dynia, którą jeszcze bym chciał, ale jeszcze nie jest na to niestety czas. Spodziewałem się, że w tym roku będzie, ale niestety się nie udało. Za to mam tutaj dynię piżmową butternut. Też jest to na giganty, żeby była jak największa, bo z tego też da się zdobyć rekord świata. I tutaj mam jedną sztukę.
No, one sobie tak troszeczkę teraz gorzej, o, tutaj już można zobaczyć, ale ja to jeszcze urwę. To ja to pozwolę dopiero dalej. Może ten, a może jeszcze następny, bo to ma się jeszcze rozrosnąć. Tu muszę przysypywać pędy i tak dalej. Też tego czasu jest mniej. Bardziej przypielęgnowałem kabaczki. Kabaczki, które Wam zaraz pokażę. Tutaj natomiast jest następna dynia. No a tutaj następna kalarepa, następna kapusta. Jeszcze tych kapust i kalarep mam. Natomiast teraz najbardziej chcę Wam pokazać to, bo to jest moje oczko w głowie. To jest kabaczek. Kabaczek, gigant. Właśnie tak jak Wam powiedziałem, aktualnie mam rekord Polski. Chcę go oczywiście pobić. Chcę, żeby był jeszcze lepszy, bo da się tak zrobić. Da się wyhodować stukilogramowego kabaczka i ja to zrobię. Nie wiem, czy w tym roku, nie wiem, czy w następnym, ale ja takiego wyhoduję. Taki jest mój cel. I tutaj on sobie, tak, tam jest pęd boczny, pęd główny wyprowadzony jest tutaj, on idzie do środka. Zaraz Wam go pokażę. Jednak najpierw idźmy tutaj. Tutaj mamy melony, melony giganty. Znaczy no krzaki teraz zwykłe, ale one idą na, giga, na giganty, na jak najlepszy rezultat. One miały być pod folią, ta folia zostanie założona. Yy, może jak będzie trochę chłodniej, niech na razie sobie rosną tak jak są. I tutaj mamy następny, następny kabaczek. W sumie to uprawa ich przynosi mi chyba największą satysfakcję z tych gigantów. Największą frajdę, przysypuję pędy i tak dalej. Dużo czasu tracę na to, ale to jest tak, wiecie, tracę, bo tracę, ale tracę, bo chcę, bo ja to lubię, ja to bardzo lubię. To jest moje właśnie hobby. I tutaj mamy już kabaczek taki. Tutaj jest, chce się tworzyć, jednak ja mu jeszcze na to nie pozwalam. On jeszcze jest za mały, on jeszcze się rozrośnie i dopiero później zostawię jeden owoc i, i ten krzak będzie pakował całą moc ten jeden owoc. Czy to dynia, czy kabaczek, opuszcza tutaj korzeń, tutaj, tutaj i tak dalej. Wszystko jest przysypywane, żeby to jeszcze było bardziej przymocowane, żeby wiatry tego nie naruszyły, że ten korzeń nam wyjdzie. I wszystko tutaj będzie pobierało wodę i pobierało składniki pokarmowe i transportowało w jedną sztukę kabaczka, co z jednej strony może jest fajne, bo to będzie jak największy, ale z drugiej strony jest to, jest to takie troszeczkę niebezpieczne. Dlaczego? Dlaczego jest to niebezpieczne? Bo kabaczki lubią pękać, bo one, wiecie, mają, mają, pompowane jest, jest wszystko i najgorszy jest moment, ja tak niestety mam, gdy spadnie dużo deszczu naraz. Wiecie, ja tu daję odpowiednią ilość wody, taką jak ten, tutaj jest nawadnianie kropelkowe, leci sobie, jest fajnie. A tu nagle, wiecie, Spadnie deszcz i to taki bardzo mocny, kilka dni. No, dzieje mi się tak latem niestety, że wiecie, jest susza, susza, nagle pyk, dużo tego deszczu i niestety ten kabaczek pęka. Wszystko jest pompowane w tą jedną sztukę. No a tutaj przygotowałem sobie wreszcie w tunelu, tutaj idzie ten pęd główny, on sobie jeszcze będzie szedł. E, Pozwolę mu wykształcić owoc mniej więcej w tym miejscu, on będzie, załóżmy sobie tak. Ja to zrobię właśnie, żeby tak było. A tutaj, tutaj mamy przygotowane już w miarę poletko, znaczy już przy, przygotowane, tam nawóz został rozsypany, poddołek nawóz, nawóz wieloskładnikowy. Tutaj mamy pozaznaczane, gdzie będą inne warzywa. A jakie? To już Wam mówię. Chodzi mi o ogórki. Ogórki giganty. No mam najlepszy wynik, to już mój jest ponad dziewięćdziesiąt centymetrów długość. Rekord świata troszeczkę ponad metr. Liczę na to, że mi się to uda, a przynajmniej pobiję swój, swój wynik, bo to jest, to jest cała frajda. Tu właśnie o to chodzi, żeby się cieszyć tym wszystkim. Tak jak powiedziałem, jest to jadalne, rośnie to większe. Swoją drogą mam takie, mam takie, mm, takie coś w głowie, że gdyby wykorzystać warzywa właśnie takie wielkie, te odmiany, które rosną większe, to by było więcej jedzenia, bo naprawdę to ma, ma duże znaczenie, czy mamy na przykład też, czy mamy na przykład też słonecznika, który rośnie na, wiecie, jakiś taki wielki talerz i jest z, nich, jest z niego większe plony są. Czy mamy czosnek słoniowy, gdzie ta główka rośnie do pół kilograma, czy mamy dynię, której rośnie tona i w Krapkowicach było robione z dyni. Już nie pamiętam co, chyba zupa czy coś, ale to było z jednej dyni, która miała kilkaset kilo. Jeden uczestnik oddał właśnie swoją dynię i można było właśnie skosztować. Już nie pamiętam, kto to robił, czy sławny kucharz, czy, czy nie. Tak czy siak można było sobie takie coś zjeść i było naprawdę przepyszne. No i tak, tutaj mam cieniówkę, cieniówkę do pomidorów w tunelu. Jest bardzo ciepło, wolałem, wolałem im jednak to dać. No, ale tutaj mamy pomidory giganty, pomidory w donicach i takie mam kilka sztuk. Mam jeszcze kilka sztuk, które nie są posadzone, ponieważ teraz będę zbierał, no miałem już zbierać, ale no brakło czasu, będę zbierał czosnek, będę zbierał groszek, będę zbierał yy, bób. I w to miejsce, w niektóre te, te miejsca zostaną posadzone jeszcze ogórki giganty, gdzie rozsadę mam już gotową, jak również pomidory, gdzie rozsada również jest gotowa. Tu jeszcze trzeba jedną sztukę dosadzić, tu trzeba jeszcze jedną sztukę dosadzić, bo coś ją zjadło. Tu następny pomidorek i następny. Jeśli będzie bardzo zimno, to rozważam, żeby właśnie, bo to ma, ma mi zaplonować dopiero pod koniec września, dać jak największy właśnie, właśnie plon. Jedna sztuka w przypadku pomidora i zresztą innych warzyw też, bo wszystko ma pompować w jedno.
To ma to mi dać na koniec września, bo wtedy jest konkurs w Krapkowicach, Bania Fest. Zapraszam wszystkim ser-, wszystkich serdecznie, jestem jak co roku. No i mój filmik zakończę na słonecznikach. Na dwóch takich, które już muszę przywiązać tam na górze, bo są przywiązane do tego momentu. Natomiast no one, one już podchodzą, nie wiem, do około czterech metrów. A to już jest dla mnie no, dosyć wysoko. Niestety taki jest problem. No i ten po prawej jest bardzo słaby. On rośnie, ale no, ciężko jest z, z niego już wykrzesać moc. Natomiast ten, który tutaj widać, który jest taki, wiecie, jeszcze fajny, duży, to niestety zaczął iść w kwiat. Więc jego wysokość taka, no to będzie około cztery metry, cztery i pół metra i na tym zakończy swój wzrost. Mniej więcej, może właśnie cztery, cztery metry to będzie jego ostateczną wysokością. Na koniec pokażę Wam jeszcze czosnek, niezwykły czosnek, bo czosnek słoniowy. Czosnek, którego wielkość może sięgać do mniej, mniej więcej pół kilograma. Ja tutaj obstawiam, że będę miał załóżmy trzysta gram takie czosnki, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem. Oczywiście zobaczymy. Zbiory, jeszcze te liście są dosyć dobre, jeszcze są dosyć fajne, co, no bo teraz będę zbierał czosnek zwykły, te, te natomiast jeszcze są w miarę, więc te będą zbierane załóżmy za około dwa tygodnie. I kończę ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, czy Was interesują te giganty, bo mnie bardzo i nagrywam już od wielu lat, mimo tego, że jednym się podobają, drugim nie. Jedni mają takie zdanie, że to jakaś chemia czy coś. Sama e, oczywiście tak nie jest, ale no, jedni mają ta, takie zdanie, drugie takie. Napiszcie, co, co sądzicie o warzywach gigantach. Czy należy to traktować jak kwiaty, że po, po prostu podobają się, więc uprawiam, czy jednak jest to na przykład szansa na to, żeby, żeby nie wiem, wykarmić większą ilość osób i tak dalej, bo w gigantach myślę, że jest dosyć spora przyszłość. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, do oceny tego filmu i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.